Mordeczki, musiałem wyjść na zewnątrz ochłonąć, bo właśnie dokonuję najbardziej irracjonalnej transakcji motocyklowej w mojej całej karierze. Kupuję motocykl, który jest zgliszczem, ale jest zgliszczem, który niestety jest trochę więcej wart niż zazwyczaj te 2000 zł. Aż mi się łapy telepią, bo robię to zdalnie z Niemiec. Zobaczymy, co będzie. Trudno, niech się dzieje. Tętno spoczynkowe chyba ze 120. Tak trzeba żyć! Trzymajcie kciuki, chociaż jak to będziecie oglądać, to już będzie po sprawie, ale trzymajcie już teraz, ja trzymam. Ha. I teraz powinien być taki ekran z napisem kilka dni później. Właśnie wracam do chaty, prosto z Portugalii. I cały czas towarzyszy mi pewien dysonans poznawczy. Bo z jednej strony najbardziej wypasiony nowy superbike Hondy, tor Portimao i jazda z samym Johnem McGuinnessem. A z drugiej nieodpuszczająca myśl, co przyjechało do mojego garażu. A wszystko przez niejakiego Andy'ego, który w środku nocy wysłał mi linka do ogłoszenia. Andy, to wszystko twoja wina. To przez ciebie mam tak skołatane nerwy od kilku dobrych dni. Ale do rzeczy. Kupiłem motocykl. I to nie byle jaki motocykl. Stary motocykl. Starego grata. Ale z trzema kółkami, bo to jest motocykl z koszem. Co więcej, kupiłem go zupełnie zdalnie, bo kupiłem go w Niemczech. Został przywieziony przez firmę transportową, a ja go nie widziałem na oczy, poza paroma zdjęciami robionymi po ciemku żelazkiem. Ja naprawdę jeszcze nie widziałem tej maszyny, tej, która jest schowana obecnie w garażu za mną. Więc zobaczymy ją po raz pierwszy wspólnie, już za kilka sekund. Otwieramy. O matko, jak ja się boję. Wow. Tak, to jest Helix. I co? Co myślicie? Fajny? O matulu, co ja najlepszego zrobiłem? To co, może go wyprowadzę i obejrzymy go wspólnie. Squire Sidecars. Znacie taką firmę? W tym bagażniku to zmieściłbyś nie jedną skrzynkę. Brakuje kufrów bocznych, ale to już wiedziałem wcześniej. Tak poza tym jest wszystko. Nawet są boczne dekle. Za to nie ma hamulców. I jakiś baran opony na lewą stronę założył. Rury zawiasu raczej do wymiany. Przedni błotnik w całkiem niezłym stanie. Lampeczka jest, kierunkowskaz ktoś załatwił, ale jest zapasowy. Szybę niestety ktoś złamał. Tutaj pewnie coś walnęło. Szkoda, bo to oryginalna szyba Moto Guzzi. O, jest i resztka kierunkowskazu. O, jest drugi pokrowiec. Fajnie. To się na pewno przyda, bo takich rzeczy to już nie dostaniesz. No i tutaj trzeba by zrobić nowe obicie fotela, bo pewnie ktoś tutaj zamieszkał i wygryzł całą gąbkę. Ale dywanik jest w oryginalnym, niezłym stanie. No i szyba jest fajnie, że nie popękana, bo taką szybę teraz dostać to jest raczej niemożliwe. Plexiglas 233. Wózek dedykowany do tej fury. Widzę, że to jest pomocowane tak, jak być powinno. To dobrze. No i stelaże na wypasie. I to, co mi się podoba, to Fakt, że ktoś go spryskał czymś tłustym, żeby maszyna nie skorodowała do reszty. Dlatego też jest w całkiem niezłym stanie, przyznacie. Sytuacja jest taka, że kupiłem ten motocykl od gościa, który kupił ten motocykl po gościu, którego już nie ma na tym świecie, a był podobno pierwszym właścicielem tej maszyny. No i jest to ciężkie do zweryfikowania, ale podobno ten gutek stał nieodpalany już od 30 lat. Tak przynajmniej twierdził gość, od którego kupiłem tą maszynę. Najważniejsze, że fura jest właściwie kompletna, no i naprawdę w nie najgorszym stanie. Poczyścić ją, odszczurzyć, może coś z tego będzie, co? I jeszcze sakramentalne zajrzenie do zbiornika paliwa. Jak tam w środku? O kurde, on jest w środku jak nowy. Wow, tu nie ma rdzy. Zdrowy. Wyjmij motocykl z garażu, a sąsiad od razu się pojawi.
Dalej. <laughs> Dawaj.
<laughs>
Pięknie. Ale łupa. Pali?
No wiadomo, że nie pali, to od 30 lat. Aha.
Ale prosty, bo tylko dwa gaźniki są.
I dwa cylindry.
Są tylko dwa cylindry, są same plusy.
I dwa zawory na cylinder.
<laughs> Połowa roboty. I baniak jest ładny.
A patrz na to. Patrz na to, tu, tu, tu. Widzisz to?
Nie widzę.
No.
Ty, jedyna słuszna pojemność.
Liter. I 5 biegów. Rzadko się zdarza, że ten gość zaniemawia, ale to się dzisiaj wydarzyło.
I to jest rodzinny sprzęt, możesz wziąć teraz rodzinę, kurde.
Rodzinny, tak.
Nie no, teściową, przecież Maksiu to się tak ucieszy przecież, że <laughs> ludzie to zobaczą w internetach, to wszystkie inne projekty można włożyć między bajki.
Teściową mogę nawet zabrać. Mak? Patrz, chyba wyjście na tego, na szynę kan. <laughs> Same Moto Guzzi Mandello Lario, Italia. A wiecie, jaka tu bateria wchodzi? 30 amperogodzin. Moto Guzzi, a lampa? Aprilia. Przypadek? Wydech jak zjawy, żeby nie napis Guzzi, to byś pomyślał, że przekładka. Patrz na to. Patrz, jaki tu jest rant na tej obręczy. Ja pierdzielę. Sąsiad się pyta, jaki jest pomysł na to coś. Dajcie znać, jaki jest pomysł na to, bo ja nie wiem. Patrz, co tu jest. Co to jest? Bezpieczniki. To jest jak nówka. Wow. Ale to jest piękne. Nóweczki. Teraz tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Znacie kogoś, kto zna się na gutkach? Na starych gutkach? No iśmy się tak zagadali o motorkach z sąsiadem, że aż się ciemno robi. Kurde, nie wiem, co to z tego będzie. Krzesło idzie do tapicera. Zaraz odpalamy ten silnik, robimy hamulce. Trzeba akumulator jeszcze znaleźć. O, trochę tego jest, ale powiem wam tak, patrząc na to, że to nie jest wypłowiałe, nie jest zniszczone przez promienie UV, Te przyciski nie są powycierane, nie są poniszczone. To samo tutaj. Zbiornik nie jest w ogóle zgnity. Patrzcie się na podnóżki. No podnóżek w ogóle nie jest złachany. To samo tutaj guma od biegów. Tak samo tutaj. Zobaczcie na tą gumę. Ona jest stara, ale nie zniszczona. Zbiornik płynu hamulcowego też nie jest pożółknięty. Wydechy niezgnite, przepolerować, to przepolerować, będzie nówka. Kanapa nie jest powycierana, nigdzie nie jest popękana. Nawet ta oryginalna naklejka jest niezjechana. I ta gumka nie sparciała. A to wszystko świadczy raczej o tym, że ten motocykl nie spędził dużo czasu na słońcu, czyli nie ma raczej 114 tysięcy kilometrów, tylko prawdopodobnie naprawdę 14 tysięcy. Lekko odszczurzyć, wymienić oliwę. Oczywiście zajrzymy jeszcze do cylindrów, jak tam sytuacja w środku. Jak tylko wody nie było, to będzie git. I odpalamy, ale to oczywiście w następnym odcinku. I sprzedam wam od razu patent, jak namówić żonę na zakup motocykla. Kochanie, jest fajny motorek z koszem. Będziemy sobie razem jeździć, młodego wsadzimy do przyczepki, pojedziemy na wakacje. I potem myk, jest. A jak już fura jest w domu, jak już jest odpalona i zrobiona, to co? No to wiadomo, że jedziesz sobie ze swoim kochaniem i z dzieciakiem, albo z pieskiem i z namiotem i z wszystkimi jej bambetlami, bo wszystko tutaj zmieścisz na weekend albo nawet na tydzień. A potem cztery śrubeczki, pyk, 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 pyk i masz piękną, klasyczną solóweczkę. I se jedziesz z kumplami na zlocik i se nie stoisz w korkach, a zawsze raz albo dwa razy do roku możesz sobie przykręcić ten koszyk. I wszyscy szczęśliwi. I tak trzeba żyć! Ale się jaram tym gutkiem. Ja! Kochane Giemoto, potrzebnych będzie kilka części. Znacie jakiegoś magika od klasycznej włoszczyzny? Chętnie zaczerpnę lekcji na temat tego ustrojstwa. A teraz hit. Patrzcie na tą kosę. <laughs> To się wszystko dopoleruje, będzie nóweczka. Marcin Guja, jeżeli to oglądasz, to odezwij się w komentarzu, bo jest sprawucha. Sąsiad już napalony, a to znaczy, że w następnym odcinku będzie motocykl odpalony. Mam nadzieję. Pozdro!